A kuku! Minął maj. Rozliczmy się wobec tego. Okidoki, moja lista już przygotowana. O, bluzy lub kubka wstydu do zszycia. Czy ja muszę mówić, że to nie pykło? Chyba nie muszę. Więc idźmy dalej, co jeszcze nie pykło. Okna, zasłony i firany. Też nie. Dobra, lecimy dalej. osiem kilometrów biegu, a i owszem, nawet dwanaście. Odhaczam. Dwa razy badminton lub squash. Nie odhaczam, udało się tylko raz. I był to squash, i było strasznie gorąco, i w ogóle cud, że dałyśmy radę zgrać się czasowo przy tej pięknej pogodzie, przy tylu fajnych rzeczach na zewnątrz. Zdecydowanie badminton lub squash przechodzą na y, okres chłodniejszy. Dwa filmy na YouTube. Pykło, pykło. E, były dwa, aż albo tylko. I ostatni to właśnie było nosework. I tak przy okazji, bo to było bez listy, bez listy to co się wydarzyło, to był egzamin i właśnie zawody towarzyskie nosework i to dosyć dużo czasu pochłonęło, ponieważ dowiedziałam się o tym dopiero jakoś tam w, chyba w pierwszej połowie maja, ale mimo wszystko czasu było wcale nie tak dużo. Pies niekoniecznie był chętny do współpracy, ja też nie do, nie do końca miałam możliwości, że tak powiem, czasowo-organizacyjne, ale pykło, więc dzięki temu też jest filmik, więc podrzucę wam go tu albo tu, nigdy nie pamiętam z której strony, tu, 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 tu gdzieś. I, i będziecie mogli zobaczyć, jeżeli was to interesuje. Lecimy kolejne. Wcierka cztery razy na tydzień. Nie oszukujmy się, nawet jeśli były cztery razy na tydzień, to na pewno nie co tydzień, więc nie zaliczam. Kolejne, wścieklizna. Przypominałam o tym miesiąc temu, żeby zaszczepić psy przeciwko wściekliznie, żeby zainteresować się tematem, żeby zobaczyć, kiedy wasz pies powinien mieć szczepienie. W związku z tym mój jest już zaszczepiony. Kolejne, które było na liście, to przypomnienie Wam o badaniach. No i moje badania też miały się odbyć, więc się odbyły. Kolejna na mojej liście była filharmonia i niestety, ale nie była ona załatwiona w maju, bo nie wiem dlaczego w moim mózgu ubzdurało się, że karta podarunkowa może być wykorzystana online. Nie, nie może być, muszę iść osobiście do kasy biletowej, więc wybrałam się tam, ale już został mnie czerwiec, więc bilety mam, ale nie był to maj, więc no nie zaliczam, bo miało być maj. Ale z drugiej strony powinnam to zaliczyć, bo przecież zrobiłam to zanim nagrywam ten filmik, więc hmm, trochę dylemat, ale lecimy dalej. Ostatnia rzecz. Czy ja już mówiłam, że oddałam leki, bo czułam się winna, że nie <laughs> zrobiłam tego szycia, więc ogarnęłam apteczkę? Jeśli nie, to mówię, a jeśli tak, no to widzicie, skleroza i tyle. Lecimy do czerwca, bo już jest czerwiec w ogóle, więc idźmy, pójdźmy. O! O! Piesio się chciał przytulić. Dobra, lecimy. Co w czerwcu? Słuchajcie, czerwiec sobie chyba jakiś taki mega przyjemny zaplanowałam. Wymyśliłam sobie, że chciałabym spróbować w ramach takiego odstresowywania się i walki ze stresem, zresztą zostało mi to polecone przez fizjo, żeby się tak troszeczkę zainteresować troszeczkę innymi Podejściami do stresu. O, i jednym z takich, jedną z takich propozycji był właśnie taniec intuicyjny. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest w praktyce, mniej więcej tam coś czytałam i chciałabym tego spróbować. Umówiłam się nawet na wczoraj, żeby iść na ten taniec intuicyjny, bo po raz pierwszy od nie wiadomo kiedy miałam wolne popołudnie i wiele y, chęci i, i w ogóle energii. E, I wiecie co? I rano e, w trakcie pracy zdalnej e, wpadł mi do mieszkania szerszeń. Nawet nie wiedziałam, że to jest szerszeń, nawet nie wiedziałam, że on wpadł w ogóle. Nie wiem, jak to się stało, że on mnie udziałał, e, ale ból był przeogromny i nie było mowy w ogóle o jakimkolwiek poruszeniu się dalej niż, e, wiadomo, w, obrę- w obrębie mieszkania i to jeszcze e, skacząc na jednej nodze, więc e, niestety nie pykło i mam nadzieję, że pyknie za tydzień, ale jeśli nie, no to naprawdę, no, no nie, no po prostu... Po prostu już nic nie mówię na ten temat, bo się boję zapeszyć. Lecimy do kolejnego. Filharmonia, iść i to tyle. Po prostu y, idźmy do tej filharmonii, y, posłuchajmy tej muzyki, skorzystajmy z tego y, podarunku, który otrzymaliśmy i, i tyle. Y, Kolejne. Rower próby wózka. Jakkolwiek to nie brzmi. Może wyjść tak, że to będzie rower z wózkiem albo rower bez wózka. O co chodzi z wózkiem? Przecież ja nie mam dziecka. No tak, nie mam dziecka, ale mam psa. I wymyśliłam sobie w tej mojej pełnej pomysłu w głowie, że świetnie byłoby jechać rowerem, w ogóle wyobraźcie to sobie, pojechać rowerem na przykład na, na jakąś wodę, albo nad jakiś, nie wiem, stawik to woda właściwie, Martyna, hej. Whatever. Gdzieś, wiecie, yy, do jakiegoś lasu, albo nad jakąś wodę, albo no gdzieś w jakieś fajne miejsce, pojechać po prostu i, i pobiegać sobie z pieskiem, pochodzić i tak dalej i wrócić. No ale pies nie będzie biegł przy rowerze, zwłaszcza przy takich temperaturach y, typowo letnich. E, zatem kupiłam wózek. No czy pies będzie go lubił? Nie mam pojęcia. E, Pierwsza próba była w domu, no ale wiecie, coś co stoi i fajnie wygląda i jest kocyk, to może być fajne na chwilę, a czy, że tak powiem, ruch w tym będzie fajny, to zobaczymy, więc y, albo z próbą wózka, albo sam wózek, albo rower z wózkiem, albo jeśli to nie pyknie, no to może po prostu rower, w sensie muszę go napompować, muszę go ogarnąć i z nim po prostu się gdzieś gaznąć, więc może to pyknie. W ramach eksperymentów chcę zrobić deserek. Może nagram to właściwie jak wyjdzie. Chociaż w sumie jak nie wyjdzie, to też można to nagrać, nie? Pośmiejemy się razem. No dobra, no to to jest pomysł, pomysł na to, żeby to zrobić. E, a wiecie co? A tak właściwie, widzicie, jakie ja mam włosy, nie? Niby proste, ale czasem jakieś takie niby pokręcone. Może by tak się pobawić w jakiś taki skręt, skręt. Taki, wiecie, wydobywanie skrętu w skrętu, nie? No, to by mogło być ciekawe. Dajcie znać, czy, czy jesteście zainteresowani czymś takim, bo może... Czekajcie, dopiszę sobie to do listy. No, to by nie było takie... Dajcie znać, czy was by to interesowało. Okej, okay, mam już tylko trzy miejsca, <laughs> trzy miejsca po przecinku chciałam powiedzieć. Nie, nie, nie. E, jeszcze tylko trzy pozycje. Okej, kolejna to jest ćwiczonka od fizjo. No niestety, starość nie radość, ćwiczyć się nie chce, zwłaszcza tych powtarzalnych rzeczy, jakieś oddychania, dziwne rzeczy, kto to widział. No więc y, zapisałam, powiedziałam, jeśli macie ćwiczonka od fizjo, też je wykonujcie. No, czujecie się zmotywowani? Bo ja bardzo.
Okej, kolejne to dwa filmiki na YouTube. No, zobaczymy, czy pyknie. Mam nadzieję, że pyknie. I osiem kilometrów biegu. Więcej nie biorę, bo po pierwsze jest gorąco, po drugie mi się nie chce, a po trzecie jest pełno pyłków, więc jakoś to ogarnę. Koniec! Jej! <laughs> Pykło! Wystarczy! Dajcie koniecznie znać, jakie wy mieliście plany na maj i co z nich wyszło. I czy dużo wyszło, czy nic nie wyszło, czy też tak trochę pozawalaliście jak ja. I jakie macie plany na czerwiec, co będziecie ciekawego robić. I widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa! Ej, ale zostawcie tego, no, suba, lajka i, i komentarz. O!